W Polsce nadal borykamy się z dużym problemem zbyt łatwo dostępnej pornografii internetowej, do której mają dostęp dzieci i młodzież. Okazuje się, że ten dostęp do pornografii jest no, tak łatwy, że zaczynają z tych treści korzystać dzieci nawet poniżej dziesiątego roku życia. Statystyki niestety dają nam dużo do myślenia i nie pokazują, żeby tutaj ta sytuacja się poprawiała. jedenaście procent chłopców i jeden przecinek cztery procent dziewcząt w wieku od czternastu do szesnastu lat ogląda pornografię codziennie. jedenaście procent chłopców i półtora procenta dziewcząt, które pornografię ogląda od jedenastu do trzydziestu razy w miesiącu. I to jest grupa, która może mieć realny problem z tymi treściami, nie do końca rozumiejąc szkodliwość tych materiałów. I tak rzeczywiście jest. Stąd olbrzymia rola rodziców, żeby tłumaczyć, że pornografia jest szkodliwa. Niestety młodzież do pornografii dociera za pośrednictwem smartfonów. To jest siedemdziesiąt dziewięć procent młodzieży, którą przebadała Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę. W osiemdziesięciu procentach rodzice, wręczając ten sprzęt, nie zabezpieczają go zupełnie, nie wykorzystując dostępnych na rynku narzędzi ochrony rodzicielskiej, a co jest kolosalnie ważne. Nawet jeśli ta technologia w stu procentach nie ogranicza zagrożenia, to powinniśmy bezwzględnie ją stosować, ponieważ to zmniejsza ryzyko kontaktu takiego przypadkowego, a dzisiaj ponad pięćdziesiąt osiem procent dzieci w wieku od jedenastu do osiemnastu lat ma kontakt z pornografią właśnie przypadkowo, poprzez wyświetlenie się w formie reklamy albo właśnie jakichś banerów kierujących do stron pornograficznych. Staramy się również podejmować działania, które mają na celu przygotowanie pewnego gruntu pod zmiany legislacyjne, przygotowanie pewnych pomysłów, które będą, mamy nadzieję, w niedalekiej przyszłości tematem dyskusji społecznej i będą konkretnymi przykładami rozwiązań, które dziś funkcjonują na przykład w Wielkiej Brytanii. Wprowadzenie narzędzi skutecznie weryfikujących wiek osób korzystających z portali pornograficznych. I tutaj faktycznie te rozwiązania znalazły tam akceptację nawet w, u przedstawicieli biznesu pornograficznego jest pewna zgoda na, na ich akceptację. Tutaj nie ma narzuconych konkretnych narzędzi i przykładów, w jaki sposób trzeba to robić i jakich narzędzi użyć, żeby zweryfikować wiek. Natomiast jasno jest określone, że jeśli dostawca treści pornograficznych tego nie zrobi, nie zapewni takiej ochrony, to będą konsekwencje prawne i finansowe. I, i ten argument dosyć mocno tam przemawia na to, żeby współpracować. W Polsce trudno nam jest wypracować jakieś rozwiązania samoregulacyjne, stąd pomysł na to, żeby przedstawić pewne propozycje prawne.